Jak zachowujemy się, kiedy się strasznie czegoś boimy? Robimy wszystko, żeby tego uniknąć. Ja wymyślam najróżniejsze sposoby, by gdzieś nie pójść, czegoś nie zrobić, by znaleźć się najdalej od tego, co mnie przeraża. To jednak nie jest dobre. Jeśli więc czujesz, że coś cię absolutnie przerasta, to idź w to. Czyli nie uciekaj. Wśród cnót i darów Ducha Świętego pojawia się bojaźń Boża. Niestety często interpretujemy ją trochę w głupi sposób. Bojaźń Boża polega na tym, że myślę o Bogu, Ty jesteś wspaniały, nieogarniony. Ja w ogóle nie potrafię tego pojąć, dlatego się boję. Bojaźń Boża to taka bojaźń, która jest przeczuciem czegoś niezwykłego, bo jak już wiemy, najlepsze rzeczy w naszym życiu są kryte za największymi lękami. Z jednej strony mamy logiczność i wchodzenie w bojaźń lub lęki, a z drugiej pierwotne zachowanie i ucieczkę. Ale tak o tym myśląc, to najtrudniej jest się nauczyć wchodzić w strach, nawet jeśli wszystko mówi nam inaczej. Ale może właśnie w tym jest jakieś rozwiązanie, że dopiero wtedy mogę zobaczyć, jak Pan Bóg działa, kiedy ja już nie daję sobie z tym rady.